Cześć widzowie. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nie będzie żadnego fajnego grania, jakichś odcinków, tylko dzisiaj porozmawiam, dlaczego nie nagrywałem filmów od... Dlaczego nie nagrywałem filmów od o, siedmiu miesięcy i shortsów od miesiąca. Dobra, zaczynamy. Nie wiem czemu straciłem taką trochę chęć na nagrywanie, bo małe wyświetlenia. Nie wiem, już takiej satysfakcji nie czułem przez te ostatnie siedem miesięcy. Znaczy miesiąc, przepraszam, miesiąc. Tak nie będę wrzucać regularnie filmów. Ja, ja ten kanał biorę, nie biorę na poważnie, ja po prostu dla mnie po prostu, żebym mógł coś nagrać, nie że to będzie jakaś kariera, tylko po prostu wiecie, o co chodzi. Chyba będę robić comeback na YouTube'a. Różne gierki będziemy znów grać. E, może live'y też będą. Nie wiem jeszcze. Ale nie będę regularnie wrzucać, raz na jakiś czas wrzucę coś. Na przykład wrzucę może na to. Może to będzie odcinek z, z Minecrafta, jakąś serię może zrobię, nie wiem jeszcze. <clears throat> Mm, wracając do tego, bo ja już nie czerpię takiej satysfakcji jak kiedyś z tego nagrywania ciągłego. Nie jest już tak jak kiedyś, że fajnie, tylko to już tak trochę gorzej lekko, w sensie też sprawy prywatne, szkoła i tak dalej. I dlatego nie nagrywam też, za nie będę. Live'y może będą, ale jeszcze nie wiem. Dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Elo.